Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj pogadamy sobie co i jak dalej. Co będziemy robić przez zimę, bo ogólnie pracy jest dość dużo. Eee, zacznijmy od ogara. Na dniach prawdopodobnie przyjdą wkrótce do, yy, do gaźników, więc będzie konkurs, będzie montaż gaźnika Dellorto. Eee, to z takich przyjemnych rzeczy, z mniej przyjemnych rzeczy to jest kilka problemów z ogarem. Mianowicie yy, dość mocno zaczęło słychać łańcuszek sprzęgłowy. Yy, tam powiedzmy, że robiłem zdjęcia yy, i raz podniosłem, dwa razy go podniosłem na koło, gdzieś tam kółkiem na śrubcie zabuksowałem i łańcuszek z, z faworita, no niestety, ale się rozciągnął na tyle, że o, ociera o obudowę. Wrzucę wam, wrzucę wam teraz yy, nagranie, jak to słychać. Yy... I słuchajcie, ewidentnie coś lata po karterze, łańcuch. Wciskam sprzęgło, czyli tak jakby odcinam napęd z, z łańcucha. Jeszcze jest. O, jest cisza. Wał stoi, nie? Puszczam. No i wydaje mi się, że łańcuch sprzęgłowy obcierał karter. Dobra. Aha, przy takim yy, serwisie udało mi się naprawić, a w sumie to nie naprawić, tylko wymieniłem, wymieniłem licznik na oryginalny Rometa, Freedom Romet, i licznik działa. Choć dość mocno on jest uszkodzony, no dość mocno nie uszkodzony, on jest dość mocno wytarty, wyjechany, ale działa dobrze. Eee, co jeszcze? W poprzednim vlogu z prędkości maksymalnej mówiłem, że e, będzie, e, będzie Simson K R pięćdziesiąt jeden na dwa Schwalbe. E, tak jak mówiłem wcześniej, karoseria już jest rozebrana. E, trzeba ją dostarczyć do lakiernika i będzie sobie ona tam pomału malowana. Nie ma z tym ciśnienia. Rama już została pomalowana proszkowo przez poprzedniego właściciela.
Ja sobie po prostu ogarnę resztę, bo po prostu ja kupiłem tego Simpsona. Gościu tam, ja wiedziałem, no, ja wiedziałem, że on jest do zrobienia. Gościu mówił, że jest wszystko na picobello. Instalacja jest z tego modelu. Nic nie przykręcone było, ja nim jechałem na przegląd. I kurwa, i tak rozkręcałem go pomału i się dziwiłem, że ja kurwa dojechałem. Wahacz w ogóle nie przykręcony. Coś tam krzywe, coś tam tego, szmeges, no ale... Yy... No ale dobra. Co dalej? Yy... Aha, no i będą filmy. Mam nadzieję, że silnik tam nie jest do remontu. Choć patrząc na części, no to dużo ten remont by nie wyszedł. Yy, dużo ten remont by nie wyszedł, o ile skrzynia jest w dobrym stanie. Yy, i do kupienia byłby tylko wał. A części do Simpsona, no to jak wiecie pewnie, że jest yy, że jest wszędzie wszystko. Można kupić yy, wał za sto złotych, można kupić wał za yy, tysiąc złotych. Yy, można kupić wał za dwieście tysiąc złotych. Ja raczej nie będę go tuningował w żaden sposób. Yy, tak będę chciał mniej więcej w oryginalności go zostawić. No ja wiem, no, że malowany, że już to, że tamto, ale no, no jakoś nie. Yy, raz szkoda mi kasy, bo wolałem sobie zacząć jakiś inny projekt motocykla, niż inwestować w te motorowerki. Yy, albo po prostu kupić S pięćdziesiąt jeden i jego tuningować, bo to jest tak jakby no, lepsza konstrukcja, lepsza, lepsza budowa yy, tego, żeby założyć jakiegoś wariata sto pięćdziesiąt z Hondy C X V, C B X, nie, nie pamiętam, czy tam jest za cylindera, ale yy, no Schwalbe się nie nadaje do tuningu moim zdaniem. No, to jest konstrukcja lat sześćdziesiątych, ta rama jest taka, nie wiem jak ona się nazywa, otwarta. No, że ona nie ma podparcia, ona raczej dużej mocy nie, yy, nie wytrzyma. Z tego co tak, yy, z tego co tam oglądam yy, tego Simpsona, to raczej tam dużo roboty nie będzie. Yy, finansowe, o finansowe mi chodzi, bo roboty, no ja go rozbiorę do ostatniej śrubki, posprawdzam wszystko, zrobię sobie zamówienie albo na Jack Motors, albo na jakieś, zobaczę, gdzie będzie się taniej opłacało, nie? Eee... I będą dwa etapy. Pierwszy etap to będzie poskładanie karoserii. Drugi etap to będzie yy, drugi etap to będzie ogarnięcie silnika, bo yy, nie chcę, nie, nie chcę, nie chcę. Ja ogólnie najbardziej lubię silniki robić, ale jakoś nie chce mi się yy, w koszty. Yy, nie chce mi się jakieś yy, koszty wciskać. No, yy, jedyny problem jaki tam jest, to jest problem z Z biegami. Jest problem z biegami, one tak wchodzą, nie wchodzą, ale wiem, że tam problem z tym wybierakiem biegów był dość mocny. I wiem, że no te biegi tam nie wchodzą, bo nie wiem, czy wiecie, w Schwalbe tak samo jak S R pięćdziesiąt, biegi w dół, w dół? W dół zmienia się piętą. Biegi w dół zmienia się piętą. To coś więcej, no nie wiem, może jakiś unboxing, może kupię jakąś kamerę, bo teraz nagrywam telefonem, a wyszło, a wyszła GoPro dziewięć. Może sobie bym kupił GoPro dziewięć, a tu gdzie mieszkam jest GoPro dużo tańsze. Jest GoPro dużo tańsze, bo u nas tutaj na promocji kosztuje trzysta siedemdziesiąt euro. Misia, trzysta siedemdziesiąt czy trzysta pięćdziesiąt? No, bo jadę z żonką, to pytam, bo nie pamiętam. A miałem prezent dostać, także może uda się GoPro wyrzeźbić. A w Polsce dwa tysiące siedemset, no to różnica jest dość znaczna. I myślę, może zakupię sobie to GoPro, pokażę wam unboxing, czy tam, no zobaczymy. Coś tam będziemy nagrywać na kanał, także ja to chyba... Yy... Także no, mam nadzieję, że nudy nie będzie przez zimę. Raczej jeździł nie będę. Vlogów może też nagrywał nie będę. Zobaczymy, wszystko się okaże. Wszystko się okaże. No. Wszystko się okaże, czy yy, jaka będzie pogoda, jakie będą warunki do jazdy, jak z czasem będzie, bo też nie ukrywam, że nic nie zmienia się na lepsze, żeby czasu dla siebie, dla rodziny było więcej, tylko póki co zmienia się w drugą stronę, że czasu jest coraz mniej, roboty coraz więcej, pieniędzy też coraz mniej.
Także też trzeba wszystkie koszty liczyć, a już zrobiłem kilka motocykli, kilka motorowerów. Pieniędzy na to poszło. Może bym to kiedyś sprzedał, ale no na razie nie jestem, powiedzmy, nie jestem zainteresowany sprzedażą. No jakby ktoś dobrze zapłacił, no to chętnie sprzedam, no ale cieszy mnie to, więc, więc na razie trzymam. No też jestem w takiej sytuacji, że raczej w tym roku ani na M Z C, ani na S H L C nie pojeżdżę, bo wywiozłem je do, wywiozłem je do, yy, do mamy, bo ja nie mam miejsca, gdzie ich trzymać. Eee, też trzeba papiery, papiery już są zrobione. Eee, u konserwatora zabytków trzeba po prostu ich zarejestrować. Eee, i byśmy po prostu wtedy jeździli. No ja też nie chcę ryzykować, jeździć bez papierów, bez ubezpieczenia. No tu po takich polach by się nic nie stało, no ale... No ale dobra, dobra, nie przedłużając, moje plany znacie. Eee, moje plany znacie. Eee, życzę powodzenia w naprawach. Zostaw komentarz, subskrypcję, pamiętaj, bo mam już siedemnaście, a wiem, że im więcej nagrywam filmów, tym więcej wpada subskrypcji, więc yy, jeśli nie subskrybujesz kanału, to proszę zasubskrybuj. Ciebie nie kosztuje nic. Yy, dla mnie to naprawdę yy, duży props, duże docenienie, że po prostu ktoś chce mnie oglądać. A tak ci wydaje się, ale takie nagrywanie to, to kosztuje wysiłku. To nie jest tak, że... To nie jest tak właśnie, jak się wydaje, że sobie filmiki nagrywamy. No nie, o wszystkim trzeba pamiętać. Yy, o wszystkim trzeba pamiętać. Zapomnisz jednej rzeczy z domu i, i po nagrywaniu. Dobra. Dzięki, dzięki za, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się.
Subskrybujcie!
<laughs> Za oglądanie. Do następnego. Następny vlog pewnie będzie z warsztatu. Dobra, trzymajcie się.